Rynek rozwija się dynamicznie od wielu lat, rośnie moda na własne ogródki, życie wśród zieleni, budowanie pięknych balkonów. Chcemy żyć w zieleni, chcemy żyć pięknie, chcemy odpoczywać wśród zieleni, bo zieleń łagodzi obyczaje. Rynek, tak jak mówiłam, ma tendencję wzrostową. W 2019 roku wartość tego rynku jest przewidywana na poziomie 81 miliardów euro. To jest dużo. Ten wzrost będzie przebiegał na poziomie 2% rocznie. Natomiast jeśli chodzi o Polskę, jest to rynek niezmiennie rosnący. Jeśli chodzi o kategorię gardening, w Europie ogólnie wygląda to, jest to na poziomie 55%. Europa Wschodnia to 35%, a Polska na razie tylko 20%. Także tendencja wzrostowa jest i jest duża przestrzeń na rynku do zagospodarowania. Największą bolączką branży ogrodniczej w kontekście roślinnym to jest sprawna logistyka. To, żeby piękna produkcja roślinna, polska produkcja, której naprawdę nie musimy się wstydzić na tle krajów europejskich, szybko trafiała do naszych centrów ogrodniczych. Bo o ile jeśli chodzi o produkcję, nie odstajemy od konkurencji, to logistyka pozostawia wiele do życzenia. Jeżeli chodzi o polski rynek ogrodniczy, segment roślinny, bo o tym mówimy, na chwilę obecną wygląda to w ten sposób, że klient hurtowy może albo poznać ofertę szkółkarzy na targach ogrodniczych, lub wybierając się do konkretnego producenta, tam zapoznać się z produkcją, zobaczyć próbki i wtedy podjąć decyzję zakupową, tudzież korzystając z ofert prezentowanych na stronach internetowych, nie zawsze ze zdjęciami. To niestety powoduje, że rośliny zakupowane są czasami w ciemno, bo nie zawsze parametry wskazywane przy opisie tej rośliny tak naprawdę mówią o jej jakości. To z kolei powoduje, że nie zawsze tak chętnie kupujemy rośliny jako hurtownicy, jakbyśmy mogli to robić. Brakuje tego elementu kupowania pod wpływem impulsu, który zawsze nakręca handel w każdej dziedzinie. Rozwiązanie, które za chwilę się pojawi, ułatwia ten proces, ułatwia decyzję zakupową, ponieważ jest to połączenie tradycyjnych sesji targowych na żywo z możliwościami, jakie daje platforma internetowa i zakupy online.